Oczywiście jako lekarz, jako senator to jest taki pewien bodziec, impuls do działania przede wszystkim. Żeby poznać realne potrzeby pacjentów, trzeba z nimi rozmawiać i oczywiście są różne grupy pacjentów z różnymi jednostkami chorobowymi. Mnie jest troszeczkę łatwiej, bo jestem lekarzem praktykującym, internistą, kardiologiem, który z pacjentami ma na co dzień do czynienia. Natomiast żeby to przełożyć na parlamentaryzm, trzeba stworzyć przestrzeń do potem wspólnej dyskusji, takiej opiniotwórczej, ale takiej też realnej, gdzie można zapraszać resorty, jakby kontaktować pacjentów z resortami, gdzie możemy opracować wspólne rozwiązania. W tej kadencji i w zeszłej już to by, były takie rozwiązania, na przykład bilans sześciolatka i pomiar poziomu cholesterolu, aby identyfikować rodziny zagrożone hipercholesterolemią rodzinną, to już wchodzi bodajże od pierwszego maja, od piątego maja jest to już w bilansie. Bilansy zdrowia w każdej grupie wiekowej, to jest już melodia niedalekiej przyszłości. Mamy onkopłodność w metodzie leczenia niepłodności przez metodę in vitro. To też jest edukacja, my się też uczymy od pacjentów. Choroba otyłościowa jest takim ogromnym wyzwaniem jako ta zła matka ponad dwustu jednostek chorobowych, gdzie pacjenci pokazali nam aspekt psychologiczny, zdrowia psychicznego, alienacji społecznej, hejtu w internecie wśród dzieci i młodzieży, czasem nawet przyczyny no, ciężkich chorób psychicznych, jako, taki do, jako choroba taka bardzo stresogenna. Nasze biuro senatorskie są dostępne, one są czynne, mamy drogę mailową, elektroniczną. Ja w sprawach zdrowia udostępniam swoją komórkę, wiadomo, że nie zawsze będę mogła odebrać, ale jeżeli draft jakiegoś spotkania uważam, że jest konieczny, no Państwo do nas piszecie na maile, które są dostępne, no i no to się udaje. Oczywiście nie da się od razu wszystkiego zrobić, ale jesteśmy otwarci i dostępni. I zapraszamy do parlamentu.